Chociaż możliwe, że tędy kiedyś jechałem, nawet też tym Pęciszowem. Czasami to już zapominam, gdzie byłem, a gdzie nie byłem. Po prostu kojarzę miejscowości dosyć, bo tak, to ktoś znajomy tu mieszkał, a to coś i to tak człowiek z nazwy kojarzy, a tylko z nazwy, bo nawet nie był. Zobaczymy, co w tym Pęciszowie jest. Pewno taki dosyć mocno leśny teren. Już pół godzinki sobie jedziemy. A tu przynajmniej tak nie czuć tego chłodu. Jak mamy tu z każdej strony jesteśmy osłonięci drzewami. Gorzej jak się okaże, że trzeba będzie później zawracać z powrotem, że nie będzie przelotu przez Pęciszów gdzieś dalej. No, już coś tam widać. <laughs> Oj, gęsto, gęsto tutaj w tym Pęciszowie. No, powiem wam, że fajnie to wygląda. Niezły klimat. Chyba tak nie kojarzę tego miejsca. Tu był jakiś przelot czy coś. <laughs> Co? Chyba tutaj się nic nie wydarzy.
Jakie boisko? Nie, to tu na bank nie byłem. To 100%. Więc no, warto było tutaj zjechać sobie. <laughs> Fajne domki. Takie drewniane. Pęciszów. Dosyć rozległa ta miejscowość. <laughs> Ciekawie. Już koniec miejscowości. Tu sobie gaz idzie. Słupki. No ciekawe, ciekawe dokąd to mnie poprowadzi. <laughs> Hahaha. Ale jaja. Trochę spontanicznie sobie jadę. Fajny asfalcik. Płaściutki. Może kiedyś tu drogi nie było, ale teraz coś jest. Szkoda, że znaków nie ma, bo tak to byśmy wiedzieli przynajmniej, gdzie to idzie. Kurde, ty. What the fuck? Co tam jest? Już ma jakieś takie... Coś tam mieszka, czy co? Jakaś taka osada.
Co? Droga leśna do ruchu publicznego jest do Kuźniczyska. Aha, do Kuźniczyska. Okej. No to spoko. Ale super ten asfalcik jest. Chociaż tutaj to trochę korzenie tą drogę pokiereszowały. Też pewnie ta sama informacja. No. W sam raz na motocykl, bo autem jakby tu ktoś się miał mijać, tu na tym odcinku na przykład przed nami, to szału nie ma. No i co? Dojazd pożarowy. Okej. No tam jakaś miejscowość już jest. Aha. No to powiem wam, coś tam kojarzę. No, jakiś kościół też. <laughs> Nieźle takie stare lampy zardzewiałe. <laughs> Nie wiadomo z jakich lat w ogóle.